DIF Broker Anna Dąbrowska, witam serdecznie. Dzisiaj 26 stycznia. Zapraszam na analizę giełdy. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym. Zapraszam do zapoznania się z klauzulą teraz widoczną na ekranie oraz z klauzulą, która znajduje się tuż pod wideo. Wczoraj z przyczyn technicznych nie udało mi się nagrać wideo we wtorek. Natomiast to dziś, w środę, i tak jest najważniejszy dzień na giełdzie. Dzisiaj o godzinie 20 czasu polskiego posiedzenie FED, na którym ogłosi decyzję odnośnie prowadzonej polityki pieniężnej i stóp procentowych. FED już zapowiedział, że w najbliższym czasie w tym roku podwyższy stopy procentowe i to dlatego giełda notuje spadki, które mamy w tym momencie. Także SP500 notuje w tym momencie spadki sięgnęły 12% i NASDAQ akcje technologiczne 18%. Czyli tak naprawdę jest to korekta niewidziana od czasu korekty z początku 2020 roku. Wtedy spadki były dużo większe, natomiast przez ostatni czas inwestorzy przyzwyczaili się do bardzo małej zmienności, bardzo płytkich korekt, także jest to coś nowego. Pytanie najważniejsze, czy to stanowi okazję, czy jest to korekta w długoterminowym trendzie w dalszym ciągu wzrostowym, czy jest to zapowiedź odwrotu trendu i kompletna zmiana momentum. Także cała sztuka polega na tym, żeby odpowiednio przewidzieć, ustawić się swoimi inwestycjami po właściwej stronie. To, co widzimy, SP500, wykres tygodniowy, gdzie jesteśmy? Tak jak mówiłam, spadki sięgnęły 12% w tym momencie i te spadki sprowadziły notowania do długoterminowego kanału wzrostowego. To jest wykres logarytmiczny, musimy zmienić na wykres logarytmiczny, żeby móc zobaczyć tę linię. Czyli w tym momencie jest to poziom wsparcia i to jest tutaj kluczowe dla ceny. Jeśli nastąpi odbicie z tych rejonów, no to będzie to jakby pozytywny odzew. Jeśli zostanie przełamany ten poziom, to będzie oczywiście zapowiadać to dalsze spadki. Czyli w tym momencie jeszcze z punktu widzenia analizy technicznej nic się wielkiego nie wydarzyło, dlatego że poziomy wsparcia są utrzymane. Czyli jest utrzymana długoterminowy poziom wsparcia zaznaczony tutaj żółtą linią. Dodatkowo mamy tutaj linię dołek z zeszłego roku. Może przejdę na wykres dzienny, żeby to zobaczyć w przybliżeniu.
Czyli równocześnie został obroniony poziom dna wrzesień, październik zeszłego roku, czyli mamy tutaj póki co odbicie z przedwczoraj taką piękną świecą pin wzrostowy, tak? Czyli jedno odbicie mamy, zobaczymy przede wszystkim, jak dzisiaj zachowają się ceny na ogłoszeniu Fedu. To, co warto podkreślić i mieć gdzieś tam z tyłu głowy, że giełda, cena dyskontuje wszystko, czyli wszystkie informacje, które są dostępne dla inwestorów, one już są zdyskontowane w cenie. Czyli jeśli Fed zapowiedział, iż podwyższy stopy procentowe, to to już nie jest nowością dla giełdy, tak? Jeśli dzisiaj Fed powie, że podwyższy, to jakby inwestorzy o tym już wiedzą i nie będzie to żadną nowością. I teraz jest cała kwestia tak naprawdę, żeby przewidzieć, ile większość inwestorów oczekuje podwyżki tych stóp procentowych. Jeśli na przykład oczekuje 0,25 i tyle Fed poinformuje, że właśnie podwyższy, no to nie będzie to żadna wiadomość, a wręcz przeciwnie, może to być wiadomość uspokajająca, że nic się nie dzieje wielkiego, jest to wszystko przewidywalne i być może giełda zareaguje nawet wzrostem na taką informację, która jakby uspokoi inwestorów, że wszystko jest pod kontrolą i nic wielkiego się nie dzieje. Także tutaj w dzisiejszym dniu kluczem będzie, na ile Fed zaskoczy rynek, tak? Jeszcze na przykład nie podwyższy stóp procentowych albo podwyższy bardzo dużo, to będzie zaskoczeniem dla rynku. Jeśli podwyższy lekko, to sądzę, że nie będzie to zaskoczenia. Jakby nie było, można się spodziewać zmienności, bo to jest bardzo ważna decyzja Fedu, wszyscy na to czekają. Dodatkowo mamy sytuację, gdy już bardzo gwałtowna jest korekta i głęboka, jak na obecne czasy, czyli jest strach na giełdzie, jest nerwowość, no i kwestia, jak to będzie rozegrane dalej, czy to stanowi okazję, czy zagrożenie na najbliższy czas, to już pozostawiam Państwu do interpretacji. Ryzyko jest Państwa, a to jest przecież kluczowe, jeśli chodzi o inwestycje. <clears throat> Czyli mamy SP500, jedziemy dalej, NASDAQ, wykres tygodniowy. Tutaj spadki mamy większe, spadki sięgnęły 18%. Wykres logarytmiczny mówi nam, że notowania są także na wsparciu w swoim połowie kanału tutaj wzrostowego z ostatnich wielu miesięcy, tak? Nawet nie miesięcy, tylko tutaj od 2020. Czyli też jest to poziom wsparcia, jeśli zostanie obroniony, to będzie to pozytywne dla giełdy. Pamiętajmy, że jesteśmy na obu indeksach powyżej długoterminowego kanału wzrostowego, co samo przez się jest rejonem potencjalnej bańki inwestycyjnej. Natomiast zobaczymy. Przed nami decyzja Fedu, więc jest ta niepewność, jest jak jest. Jeszcze jeden wykres, który chciałabym Państwu zaprezentować, który da tutaj jakąś perspektywę.
Tu jest wykres porównanie właśnie Federal Fund Rate, to jest te stopy, które zostaną podwyższone, do których tyczy się cała debata, i poniżej wykres SP500 amerykańskiego indeksu giełdowego. Wykres w długim terminie. Na co tutaj co przykuwa uwagę, że interpretacja nie, do tej pory historyczna nie była taka zero-jedynkowa. To nie jest oczywistością, że jeśli stopy procentowe zaczynają być w cyklu podwyższania, to nie oznacza automatycznie krachu na giełdzie. I to trzeba o tym pamiętać. Czyli stopy procentowe mogą już za jakiś czas być podwyższane i nie spowodować to jakiegoś krachu na giełdzie. To dopiero gdy one są już bardzo wysoko, to z reguły powoduje to pewne perturbacje na giełdzie. Natomiast nie jest to takie od razu, tak? Czyli tutaj historia podpowiada nam, że taki szczyt dla tych stóp procentowych był w roku 2020, nie, 2000, przepraszam, później w 2006-2007, tak? I ostatnio 2019, tak? Czyli w tym momencie jesteśmy tutaj, nastąpi najprawdopodobniej, tego oczekuje rynek, podwyżka, oczekuje się nawet kilka w tym roku, także zobaczymy, jak na to zareaguje rynek. Zmienność jest oczekiwana, natomiast niekoniecznie to oznacza końcu trendu, który jest już przez ostatnie dekady, przez ostatnie lata, z którym mamy do czynienia, tak? Także dzień ważny, oczekiwana jest zmienność, także ryzyko jest duże i to trzeba mieć zawsze na uwadze, rozpoczynając jakiekolwiek ruchy na giełdzie w takim środowisku. Jedziemy dalej. Bitcoin. Bitcoin i kryptowaluty notują sporą korektę, sporą zmienność na skutek ostatnich miesięcy. Tutaj też, żebyśmy mieli jakiekolwiek wskazówki, dobrze jest posiłkować się wykresem logarytmicznym. Tutaj wykres tygodniowy zmieniony na logarytmiczny. Dzięki temu można wyrysować w całkiem plastyczny sposób kanał wzrostowy, który ma szereg linii równoległych, które do tej pory były respektowane, tak? Czyli tutaj jeśli łączy się dwa dołki, to mamy linię i widzimy, że było wiele reakcji na przestrzeni ostatnich lat. I to, co wiemy, to to, że ostatnia korekta tutaj, którą teraz mamy, nastąpiła z poziomu oporu z tychże właśnie linii. Natomiast w tym momencie Notowania, ceny są w rejonie wsparcia. Tyle wiemy. Czy nastąpi odbicie z tych poziomów, to już jest inna kwestia. To, co wiemy, to to, że jest to rejon wsparcia wynikających z dwóch rzeczy. Raz, linii tej równoległej tego kanału wzrostowego. Dwa, łącząc tutaj szczyt, dołek, także mamy jakąś linię wsparcia. Czyli tyle wiemy, jeśli chodzi o Bitcoina, natomiast czy nastąpi odbicie, to też jest inna rzecz. Także kryptowaluty czekają tak samo na FED, także jest to aktywo jak każde inne w tym momencie i jest powiązane z tym, co się dzieje z ekonomią, z tym, co się dzieje na giełdzie. Inwestując w kryptowaluty w DIF Broker można inwestować za pomocą pary walutowej na Forex, natomiast niekoniecznie z powodzeniem można poszukać sobie albo ETF-u, które są na właśnie kryptowaluty, na blockchain, które posiadają w koszyku takie właśnie akcje, czy na akcje już konkretnie, tak jak na przykład Coinbase, giełdy kryptowalut także mamy. Zobaczymy, jak to dalej będzie się rozgrywać. Dzisiaj ważny dzień, także ciekawe, jak to właśnie się dzisiaj rozegra. Dolar w dalszym ciągu po obronie tutaj poziomu wsparcia utrzymuje swoje momentum wzrostowe, także tutaj linia zadziałała i trzyma. Bardzo ważny rynek obligacji, warto obserwować, bo to on daje nam obraz to, gdzie jesteśmy, gdzie możemy być, jeśli chodzi o giełdę jako całość. Tutaj nazwałam to swojego czasu jako swoisty wskaźnik ryzyka. W tym momencie obligacje znajdują się, powróciły pod swoją linię trendu spadkowego, czyli tutaj wiemy, że obligacje, inwestorzy wycofują się z obligacji, generalnie mówiąc, tak, w długim terminie. A skoro tak, no to jest to pozytywne dla giełdy i pozytywne dla aktywów, które są bardziej ryzykowne, tak? To wiemy, patrząc tylko i wyłącznie właśnie na ten wykres. Jeśli sytuacja się zmieni, to będziemy interpretować to na odwrót, natomiast póki notowania są pod trendem wzrostowym, to właśnie możemy odczytać taką interpretację. No i złoto, srebro, także będzie ważny dzień dla metali szlachetnych. Jeśli chodzi o złoto, tutaj widzę, że mi coś wykres ma pewne opóźnienie, <laughs> natomiast będę mówić z pamięci. Złoto, srebro w dalszym ciągu nie mają rozstrzygnięcia co do kierunku, tak? Czyli jest taka sytuacja bardzo pasowa. Przez półtora roku znajdują się w korekcie, w konsolidacji i póki co nic nie wskazuje na konkretny kierunek, tak? Czyli Jest taki mały kanał wzrostowy dla złota, to on wyznacza tutaj kierunek w takim średnim, krótkim terminie, tak? W tym momencie jest to linia oporu, górne ograniczenie kanału. Tak naprawdę to pokonanie szczytu z listopada dałoby nam odmienne momentum, powstałaby tutaj kompletnie inna dynamika niż mamy teraz. Jeśli tego nie będziemy widzieć, a póki co nie widzimy, to nie ma zmian, jeśli chodzi o złoto. Srebro bardzo, bardzo podobnie. To dopiero pokonanie tego szczytu z listopada też da jakieś tutaj nam inne informacje. W tym momencie też srebro jest na poziomie oporu tutaj swojego kanału spadkowego i wielkich zmian tutaj nie ma. Także jest to, no, dzieje się na giełdzie, tak? Są spadki, korekta póki co, korekta potencjalnie stwarza możliwości, stwarza okazję. Natomiast no, trzeba być gdzieś tam, oszacować ryzyko, czy ktoś jest w stanie ponieść w ogóle ryzyko, czy no, to już wszystko zależy od indywidualnych interpretacji. Dzisiaj bardzo dużo uzyskamy informacji co do przyszłości wycen. No dlatego, że zobaczymy, co powie FED, to raz, a najważniejsze, jak giełda, jak inwestorzy to zinterpretują. Także warto dzisiaj otworzyć sobie platformę, zobaczyć, co tam się dzieje i odpowiednio zareagować, aby być blisko rynku, tak? Dobrze, dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli materiał się podoba, proszę pozostawienia lajków, pozostawienia komentarzy, subskrybowania kanału. Dziękuję, życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia, pozdrawiam.